I siemaneczko, z tej strony Stachu. Dzisiaj sobie gram w Minecraft e, na świecie, w sumie nie wiem, zapomniałem jak się nazywa. I znaleźliśmy, chyba już godzinę szukam, szukam wioski, w końcu znalazłem. To e, zaraz będziemy szukać. O, chleb. W sumie tego mi. Ale to tak. Dzięki. O, też nic nie ma. <clears throat> Ogólnie szukamy kowala. O nie. To sobie potem za chwilę zrobię. Pierwsze poszukajmy kowala. Jak tu nie będzie kowala, a ja tyle szukam. Nic nie ma. Nic. Też nic. Też. Nic tu nie ma. O to za wioska bez kowala. To, to. Dobra, panie. Panie, weź to otwórz. Zakosimy sobie za chwilę. Dobra. Więc to. <laughs> Dobra. Mm, pyk. Trzeba nie więcej zrobić. Szukam jeszcze coś. Albo zrobię to. Mm, w sumie to mam.
Narrator czyta wszystko.
O nie, narrator mi się włączył jakiś.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Co jest?